Cześć, witam Was w parku linowym Koala w Dźwirzynie jesteśmy i będziemy teraz testować trasę zieloną. Zaczynając od drabinki. O, z powrotem wróciłem do tego parku, aby go na nowo przetestować, dlatego że doszły nam nowe trasy, więc warto pokazać, co na tych trasach jest. A przy okazji mam okazję jeszcze raz sobie przejść niektóre już trasy. Teraz mamy kółko krzyżyk. Bardzo fajna przeszkoda. Tak jest. Zaliczone. Teraz będziemy mieć Flinstona. Ok. Dobra. Niech sobie przyjedzie do nas. Tutaj sztywno prosto jesteśmy i po prostu obracamy się do tyłu, tak jakbyśmy do tyłu sobie chodzili, a beczka jedzie do przodu. Hop, hop. Bardzo fajnie. Ło. Dobra. Hop, hop. I jesteśmy. Dobra. Beczuszka wraca, a my jedziemy dalej. Mamy tutaj 5 tras aktualnie. A i teraz będzie orczyk. No to jedziemy. Narczku. Hop. Zaliczone. Czekają nas platformy. Tak jest. Pamiętam, tam na końcu chyba jest spory samolot, taki dwupłatowiec. Bardzo mi się podobał, więc będę miał przyjemność znowu go zobaczyć. A chłopaki się starają naprawdę. Dokładają nowe, fajne przeszkody. Tam na fioletowej, tak, fioletowej mamy nową przeszkodę, tratwę. Bardzo fajna. Teraz będziemy mieć okienka. No to lecimy przez okienka. Hop. A już jesteśmy. Teraz, przeskok. No, koala. Tutaj jest koala, czyli podpinamy się bloczkiem. Tak, nie ma trawersu, więc po prostu przechodzimy się. Krótka ta koala. Ja bym zrobił z tego przeskok.
Tak jest, birmański. Teraz hop, co drugi sobie pochodzę. Hop. Naciągam i przechodzę po prostu dalej. Kolejnym krokiem robię dalej. Tu będziemy mieć tyrolkę. Tak. O, wyprostujmy sobie nasz bloczek. Naprzemiennie, pamiętajmy o tym zawsze. Zakładamy. Jedziemy. Jest. Zakładamy sobie ten i teraz będziemy mieć zygzak. Tak, kładka zygzak. Lecimy. Przepraszam. Dobra, poczekamy chwilkę. Jak sobie po zygzaku trapezy. Przepraszam. Przepuści mnie pani, bo nagrywam trasę. Dobra, naprzemiennie mamy. Teraz mamy zygzaka. On się bardzo fajnie buja w każdą stronę. Czyli te z tyłu nam modyfikują pierwszy ten. Ja sobie, o właśnie.
A tylko się jest.
Nie, nie, nie.
A nie?
Ja sobie albo z tej strony przejdę. Dziękuję bardzo. Tak, teraz będziemy mieć samolot. Ogromny samolot. Takiego jeszcze nie widziałem. To znaczy nagrywałem go wcześniej, ale w innym parku takiego nie ma. I teraz będziemy mieć X-y do pokonania. Musimy poczekać. <laughs> Na spokojnie. Najważniejszy jest spokój, <laughs> koncentracja.
Dobrze, teraz mamy X-y, więc lecimy. Tutaj musimy wygibasy robić, dlatego że musimy z każdą belką przejść inaczej. Pyk. Tak. Hop. Tutaj jeszcze mamy korale, więc to utrudnia nam przejście. One są ruchome, można się pośliznąć. I jeszcze jedno. Dziękuję bardzo. I lecimy dalej. Teraz będziemy mieć kładkę typu H. Naprzemiennie jest. No to go. Prosta przeszkoda. Nie powinna nam sprawiać problemu. No i czeka nas tyrolka teraz. Tak. Zakładamy sobie bloczek. Odprostowane. Najlepiej, żeby prosta linka była, tak żeby nas nie obracało. Dokładamy naprzemiennie karabinki. No i możemy jechać. Uhu! Iha! Koniec trasy. Dzięki wielkie. Do zobaczenia na następnej trasie.